Proszę Państwa, jeszcze nie ochłonęliśmy z wrażenia po nieudanej wizycie prezydenta Trumpa, a tu piątego września gruchnęła jak grom z jasnego nieba wieść, że Pentagon tnie inwestycje militarne w środkowej Europie. To znaczy głównie w Polsce, bo tu w Polsce. No co to znaczy, że Pentagon tnie inwestycje militarne? To znaczy, że szykuje się jakaś tam zmiana w polityce zagranicznej Stanów Zjednoczonych. Tam pretekstem tego cięcia to były koszty budowy muru na granicy z Meksykiem, ale możemy to tam potraktować tak, jak powód odwołania wizyty prezydenta Trumpa w Warszawie. Tym powodem był zbrodniczy cyklon, który zbliżał się i zbliżał do wybrzeży Florydy, w końcu się nie zbliżył, a prezydent Trump twierdził, że nie może przyjechać do Warszawy, musi własną piersią zasłaniać Florydę przed zbrodniczym cyklonem, bo okazuje się, że nie. Ale myślę, że inne powody były tej absencji. Właśnie pierwszy taki, że prezydent Trump trochę mógłby być zakłopotany, gdyby tam padła, padły jakieś pytania odnośnie ustawy czterysta czterdzieści siedem, zwłaszcza że senatorowie napisali, osiemdziesięciu ośmiu senatorów napisało list do sekretarza stanu pana Pompeo, domagając się tam podjęcia wobec Polski śmiałych kroków. No i zobaczymy, co się znajdzie w raporcie, jaki już w październiku sekretarz stanu będzie musiał przedstawić kongresowi, no i jak kongres na ten raport zareaguje. List osiemdziesięciu ośmiu senatorów, osiemdziesięciu ośmiu na stu, pokazuje, że to nie musi być reakcja życzliwa wobec Polski. Obawiam się, że Izba Reprezentantów może zareagować tak samo, tym bardziej, że polski rząd w tej sprawie milczy, nabrał trzaskowianki gazowanej w usta i się nie odzywa. No to jak rząd polski się nie odzywa, zachowuje się tak, jakby go to zupełnie nie obchodziło, to Kongres Stanów Zjednoczonych może przybrać postawę taką mocarstwową. No i wtedy będziemy mieli problem. Houston, będziemy mieli problem. Proszę Państwa, drugą przyczyną, dla której prezydent Trump wolał w Warszawie się nie pojawić, to jest właśnie, to są właśnie te cięcia w wydatkach wojskowych. Te cięcia amerykańskie, w amerykańskich inwestycjach wojskowych w środkowej Europie mogą się odbić na sytuacji wewnętrznej w Polsce, dlatego że W Polsce wiele środowisk, i to wpływowych, wiązało wielkie nadzieje z tymi inwestycjami. Proszę Państwa, jak się przelicza, przy przeliczaniu miliardów dolarów, to podnosi się tyle kurzu, że można z tego kurzu wykroić niezłe fortuny. No i myślę, że wiele środowisk taką nadzieję miało, a teraz tu się okazuje, że żadnego przeliczania nie będzie. Dlaczego? No, opowieści o murze na granicy z Meksykiem wkładam między bajki, natomiast przyczyna jest znacznie poważniejsza. Otóż jeżeli, znaczy dla Stanów Zjednoczonych problemem, z którym będą musiały się skonfrontować, to jest rosnący potencjał Chin. Podam tutaj takie porównanie. O ile w dwa tysiące ósmym roku Stany Zjednoczone miały budżet wojskowy w wysokości sześciuset dwudziestu dwóch chyba miliardów dolarów, co stanowiło równowartość połączonych budżetów wojskowych następnych siedemnastu państw świata, to dziesięć lat później miały trochę większy budżet wojskowy, około siedmiuset miliardów dolarów, ale ta kwota stanowiła równowartość połączonych budżetów wojskowych już tylko ośmiu następnych państw świata, więc widzimy, że ta przewaga Stanów Zjednoczonych w ciągu dziesięciu lat stopniała o połowę. No i nie ze względu na wydatki wojskowe rosyjskie, bo Rosja akurat ma budżet wojskowy na stosunkowo niskim poziomie, około siedemdziesiąt miliardów dolarów, podczas gdy Chiny dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów, a ponieważ w Chinach są trochę inne ceny, więc tę kwotę można pomnożyć przez półtora, być może nawet jeden i osiem dziesiątych. Więc jeżeli Stany Zjednoczone chcą rozwiązać jakoś ten problem chiński, to powinny zapewnić sobie przynajmniej neutralność Rosji. Przynajmniej neutralność Rosji. No i pytanie jest takie, czego Rosja by sobie życzyła w zamian za obietnicę neutralności? No tutaj jedna rzecz się nasuwa jako oczywista oczywistość, mianowicie życzyłaby sobie <clears throat> międzynarodowego uznania niepodległości, znaczy rozbioru Ukrainy, przepraszam. Ten rozbiór już się de facto dokonał, chodzi tylko o to, że nie zyskał międzynarodowego uznania i ten brak międzynarodowego uznania jest przyczyną sankcji, które <clears throat> są na Rosję nakładane. Więc to by było, to by było pierwsze takie życzenie, a być może temu życzeniu towarzyszyłoby jeszcze inne. Dobra, będziemy neutralni, ale Musimy zbudować, musimy stworzyć środki budowy zaufania, to znaczy Stany Zjednoczone muszą ograniczyć swoją obecność wojskową w Europie Środkowej. Bardzo możliwe, że już jakieś wstępne ustalenia tutaj mogły paść, no i stąd to, te ograniczenia, te wycofywania się z inwestycji militarnych Pentagonu w środkowej Europie. Proszę Państwa, co to znaczy? No to oznacza być może zapowiedź nowego resetu w stosunkach amerykańsko-rosyjskich, co może wywołać pewne, pewien zamęt w podstawach doktryny obronnej naszego państwa nieszczęśliwego, dlatego że podstawą doktryny obronnej jest taka, takie przekonanie, że w razie czego Stany Zjednoczone będą broniły Polski do ostatniej kropli krwi. No widać wyraźnie, że to wcale nie jest takie pewne i w tej sytuacji no, może tutaj dojść do sporego zamieszania. Rząd jeszcze nadal, rząd dobrej zmiany oczywiście jeszcze <laughs> nadal pomstuje na złego Putina, to tak siłą inercji, no ale to cięcie inwestycji militarnych w Europie Środkowej myślę, że można by było potraktować jako sygnał ostrzegawczy. No i czy ten, to ostrzeżenie przychodzi w porę, czy nie, no to zobaczymy. Wszystko, a w każdym razie dużo zależy od tego, co w październikowym raporcie napisze pan Pompeo, jak zareaguje na ten raport Kongres, no i jak ta reakcja Kongresu Stanów Zjednoczonych przełoży się na posunięcia, niekoniecznie wobec Polski przyjazne. Znaleźlibyśmy się wtedy w bardzo niekomfortowej sytuacji, bo z jednej strony rosyjskie tutaj postulaty, a z drugiej strony no, rosnąca presja Stanów Zjednoczonych. Obawiam się, że Polska, wszystko jedno, czy byłaby rządzona przez płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm, czy przez obóz zdrady i zaprzaństwa, tutaj sobie poradzić chyba nie będzie mogła. Proszę Państwa, no z jednej strony mamy do czynienia w związku z rozpoczęciem drugiego etapu kampanii wyborczej, mamy do czynienia z festiwalem obietnic, ale z drugiej strony mamy do czynienia z licytacją o różnicę łajdactwa. No i jednym z elementów tej licytacji jest to, że na antenie T V P Info, a więc Przed kamerami telewizji rządowej pan minister Ziobro został zapytany, czy premierzy Donald Tusk i Ewa, byli premierzy Ewa Kopacz powinni stanąć przed Trybunałem Stanu. I odpowiedział, z całą pewnością powinni stanąć i dlatego, że doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że na przestrzeni długich lat ich, ich rządów rok do roku zwiększała się luka vatowska. Jedynym wytłumaczeniem tej sytuacji był proceder przestępczy związany z wyprowadzaniem vat u. Co więcej, analizy, jakie znalazły się w raportach policji czy C B S, potwierdzały. Oni wiedzieli, że tak się dzieje i nic nie robili. Za to yy, powinni odpowiedzieć. No, proszę Państwa, minister Ziobro ma w tej sprawie, jak zresztą we wszystkich sprawach, całkowitą rację. Jestem przekonany, że Donald Tusk i pani Ewa Kopacz o tym wiedzieli i nic nie robili. Podobnie jak chyba wiedzieli wszystkie organy państwowe, a zwłaszcza niezawisłe sądy i prokuratury, wiedziały, co się dzieje w Amber Gold i nic nie robiły. Podobnie jak w sprawach reprywatyzacji warszawskiej też wiedziały, co się dzieje i nic nie robiły. W przeciwnym razie taki, takie złodziejstwo, tak ostentacyjne i na taką skalę nie byłoby w ogóle możliwe. No i proszę Państwa, mamy właśnie raporty. No, czy Komisja Sejmowa do spraw Amber Gold opublikowała raport, którego konkluzja, konkluzję można sprowadzić do tego, że organy państwowe w tej sprawie nie funkcjonowały jak należy. No to akurat prawda, ale to wiedzieliśmy od samego początku, więc Komisja Sejmowa niczego nowego nie ustaliła, bo czymś nowym byłaby odpowiedź na pytanie, dlaczego tak było. Podobnie jak ostatnio już opublikowała swój raport Komisja Sejmowa do spraw reprywatyzacji, no i też okazało się, że nie działały te organy tak jak należy, a w szczególności pani Hanna Gronkiewicz-Waltz. No dobrze, ale dlaczego nie działały? Dlaczego powstała luka vatowska? Proszę Państwa, myślę, że tutaj ten problem się sprowadza do tego, że zarówno obóz zdrady i zaprzaństwa, jak i obóz dobrej zmiany wie, że pewnych rejonów nie można nawet nie tylko dotykać, ale w ogóle nawet o nich wzmiankować, bo to by podważyło przekonanie, że o autentyczności naszej młodej demokracji. Otóż jeżeli organy państwa w sprawie Amber Gold, w sprawie reprywatyzacji, w sprawie luki vatowskiej nie działały tak, jak się należy, to znaczy, że ktoś Musiał im tego zabronić. I kto to mógł być? I kto to mógł być? Ano ci, którzy tam zdecydowali o personalnej obsadzie tych wszystkich organów. A kto decydował o personalnej obsadzie tych wszystkich organów? Ano tajne służby, które w tych wszystkich organach państwowych plasowały sobie pracowicie przez ostatnie trzydzieści lat agenturę. No i dlatego tutaj, jeżeli rządowi dobrej zmiany udało się tutaj rozprawić z tą luką vatowską, to tylko dlatego, że, jak przypuszczam oczywiście, że ta luka, z tej luki vatowskiej korzystała inna wataha bezpieczniacka niż ta, która poparła rząd dobrej zmiany. No i tu oczywiście Trybunał Stanu niczego tutaj nie zmieni. Postawienie Donalda Tuska i pani Kopacz przed Trybunałem Stanu niczego tu nie zmieni. Mówię, wiem co mówię, bo sam byłem sędzią Trybunału Stanu. To jest taki przeżytek feudalny, proszę Państwa, monarchii stanowej, ponieważ no, do czego doszło, żeby szlachtę przed sądy pozywały chłopy. To też szlachta stworzyła sobie sąd, taki sąd parów, yy, sąd równych, no i tam specjalni sędziowie mianowani yy, przez poszczególne kluby parlamentarne yy, będą sądzić, mają sądzić tych, tych. Oczywiście krzywdy nikomu nie zrobią, bo ten Trybunał Stanu to jest po prostu taki kwiatek do kożucha. No ale ludność może mieć taką mściwą satysfakcję, że oto z Tuska zrobią kotlety, ale tu jest pan Ziobro, który tutaj tak pryncypialnie się zachowuje, też jest na celowniku z powodu afery Watergate w Ministerstwie Sprawiedliwości. Do trzynastego października nic mu nie grozi, bo naczelnik państwa nie pozwoli nikomu, żeby Zjednoczona Prawica zaczęła wykazywać objawy rozpadu przed głosowaniem trzynastego października, a spuszczenie z wodą pana ministra Ziobry doprowadziłoby do powstania takich objawów, znaczy samo by wywołało wrażenie takiego rozpadu. W związku z tym do trzynastego października pan Zbigniew Ziobro jest bezpieczny. Co będzie potem? A no to zależy od tego, kto tam utworzy rząd. No i, a przede wszystkim od tego, że już kampania wyborcza się zakończy i wtedy znowu dojdzie do głosu niepisana zasada konstytuująca Trzecią Rzeczpospolitą. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Proszę Państwa, i tu jest taki, no to tam nie nastraja optymistycznie to wszystko, ale jest jeden taki jedno światełko w tunelu, mianowicie Rozszerza się w Polsce zakres wolności słowa. Oto y, prokuratura w Rybniku, y, o, pani asesor prokuratury w Rybniku, niezależnej oczywiście, rozpatrywała sprawę y, oskarżenia o obrazę naczelnika państwa i pana prezydenta Dudy, y, którzy w jakiejś publikacji zostali nazwani kościółkowymi chujami. No i pani asesor uznała, że to nie jest określenie obraźliwe w stosunku do pana prezydenta, dlatego że udział w nabożeństwach, tak to uzasadniła mądrze pani asesor, udział w nabożeństwach nie stanowi, nie wchodzi w skład wykonywania obowiązków służbowych. Myślę, że pani asesor nie przemyślała dokładnie tej opinii, bo przecież pan prezydent Duda uczestniczy nie tylko w nabożeństwach kościółkowych, ale też na przykład w chanukowych. No i co? I to jakby został nazwany chanukowym chujem, to też by pani yy, asesor uznała, że to nie jest obraźliwe. No, chyba by jednak na samą myśl splamiła mundur, a nawet ten śmieszny, średniowieczny łach, w który tam prokuratorzy się przebierają i sędziowie niezawiśli, bo miałaby świadomość, że nie tylko Gazeta Wyborcza ją roz-, zrobi z niej marmoladę, ale przede wszystkim prasa międzynarodowa. Widać wyraźnie, że zakres wolności słowa się rozszerza. Proszę Państwa, to mi przypomina moje zeznania, znaczy jak zeznawałem w charakterze świadka przed niezawisłym sądem w Lublinie. Stawająca tam do sprawy pani prokurator podchwytliwe pytanie mi zadała, czy słowo cham jest obraźliwe. Chodziło jej o chamów i Żydów, na co ja odpowiedziałem, że do niedawna było, ale skoro niezawisły sąd uznał, że można się w ten sposób zwracać do prezydenta państwa, to chyba już nie jest. No ale wtedy chodziło o chama, a teraz o kościółkowego chuja. No widzimy, że zakres wolności słowa w Polsce się rozszerza. Niestety szkoda, że tylko w jedną stronę.